Witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Ja nazywam się Gabriela, ale znacie mnie również jako Fjordlana tutaj na YouTubie, Instagramie oraz na Facebooku. Oto kolejny odcinek Dziubanie na Ekranie i mam nadzieję, że oglądaliście poprzedni odcinek, który się nazywa Historia pewnego projektu i jak pewnie już zauważyliście, mam go właśnie na sobie. A właśnie w ostatnim odcinku historii pewnego projektu pokazywałam Wam moje takie małe zmagania z resztkami włóczki i właśnie z tym projektem, który mam na sobie, czyli przepiękną apaszką, a dodatkowym akcentem, jaki postanowiłam zrobić tutaj właśnie z resztki włóczki, jaka mi została, jest oto właśnie taka broszka w kształcie goździka, która ładnie tutaj mi spina. Ewentualnie myślałam, żeby złapać jeszcze tutaj gumeczką, tak żeby ładnie te końcówki mi się tutaj łapały. U mnie wyszła ta apaszka, może Wam ściągnę, z resztek włóczki i dlatego właśnie było to dość interesujące i myślę, że przy następnym podejściu do tego projektu, to Wam pokażę moją, oj, źle złapałam, o tak, taki goździk, jak widzicie, w takich samych kolorach i apaszka ze wzoru Agi Kuczyńskiej w takich bardzo, bardzo fajnych kolorach. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Jak wiecie, ponieważ no, stawiam, że oglądaliście tamten odcinek, nie starczyło mi włóczki na wykończenie całkowicie tej bordiury i u mnie weszła wersja mini, ale już na pewno wiem, że będę chciała zrobić większą wersję tej apaszki, ponieważ strasznie mi się podoba, no i oczywiście moje dziewczyny już też by chciały taką mieć dla siebie, nawet na zasadzie takiego fajnego akcentu. Myślę, oj, porozrzucałam, ale jak widzicie nie jestem w swoim zwykłym miejscu, czyli w tym, w którym zawsze nagrywam, więc tutaj taka apaszka jest fajnym, myślę, akcentem, właśnie takim fajnym dodatkiem, a w moim wydaniu jest właśnie w takiej bardzo, chciałam powiedzieć polonistycznej, patriotycznej, o właśnie, w patriotycznych, w biało-czerwonych barwach. I tak jak wiecie, powstała z resztek włóczki właśnie z dwóch moich projektów na Fiske Tour Dress 2 i Fiske Tour Crop Top, właśnie w czerwonym i w białym kolorze. Cieszę się, że udało mi się zużyć te wszystkie resztki włóczek i tak naprawdę, gdy opowiadałam Wam w ostatnim odcinku, co mam w planach, To nic z tego nie zrobiłam. Skupiłam się na tym projekcie. Na razie ściągnę, bo jest dzisiaj strasznie gorąco u mnie, ponad 23 stopnie, więc sobie tutaj odłożę tą przecudowną apaszkę na bok. Ale jak nie oglądaliście tamtych odcinków, no to tamtego odcinka, no to spokojnie w tym odcinku będą same nowości. I jak już powiedziałam o apaszce, to powiem również o kolejnym projekcie, który mam tym razem na szydełku, a robię z takiej oto włóczki, takiej puszystej, Klara się nazywa, kupionej w Ruście. I tutaj po spotkaniu dziewiarskim, jakie było wczoraj, zaczęłam robić coś innego, ale w końcu spróbowałam i zaczęłam ponownie robić i tym razem padło na takie poszewki na poduszki, na takie jaśki dla moich dwóch chrześnic, bliźniaczek, które właśnie będą mogły zabrać ze sobą. Strasznie chciałam, żeby zrobić właśnie jakiś projekt dla nich. Robią się koce powoli, bardzo, bardzo powoli, na które włóczki pokazywałam Wam ostatnio, ale byłam pewna, że no teraz jak jest u mnie rodzinka w odwiedzinach, no to chciałam, żeby zabrali coś też dla nich. No a na kocyki no nie ma opcji, żebym zdążyła chociażby jeden nawet skończyć, a nie opłaca się dawać jednego, bo i tak nie mogłyby dostać, bo była wielka wojna i kłótnia. Więc dlatego postanowiłam, że zrobię szybko. Tutaj już mam pierwszy panel. Zaczęłam... Oj, szydełko mi uciekło. Zaczęłam również robić tylny panel już tutaj słupkami. I chcę po prostu, tutaj jest ścieg babuni, tak? Kwadrasy babuni. Tak, żeby po prostu dwie na siebie nachodziły, bez żadnego zamka, bez niczego, żeby nawet dziewczyny mogły sobie spokojnie albo wypakować tą poduszkę z tego, albo zapakować sobie jakiegoś misia do środka. To już będzie oczywiście do zabawy dla dziewczyn. Więc to jest taki projekt, który właśnie zaczęłam wczoraj na naszym spotkaniu dziewiarskim w Bergen, a dokładnie na Arnie. I właśnie teraz w tym tygodniu na pewno będę ten projekt kontynuować. Przepiękna różowa włóczka, już moje dziewczyny <laughs> oczywiście stwierdziły, że to projekty dla nich, no ale powiedziałam, dla nich też coś będzie w swoim czasie. Tu sobie poprzesuwam. I kolejnym aspektem, jaki chciałabym dzisiaj poruszyć, to chciałabym bardzo, bardzo podziękować za te wszystkie cudowne życzenia, jakie od Was dostałam. I tak jak ostatnio pokazywałam kilka prezentów, jakie dostałam z okazji moich urodzin, no to po tym czasie ta ilość się zwiększyła i tutaj razem z Wami chciałabym po prostu po kolei niektóre rzeczy otworzyłam, niektóre jeszcze nie i chciałabym po prostu Wam tutaj pokazać. Między innymi, niestety nie mam zdjęcia, ponieważ był to piękny bukiet, który był też ze świeżych kwiatów, ale i takich włóczkowych kwiatów, więc postaram się wkleić tutaj właśnie zdjęcie, jak on wyglądał, ale Dostałam właśnie 4 moteczki takiej oto pięknej, moherkowej włóczki z firmy Trysil, Lilop Garn, firma Trysil. I tutaj właśnie taki ala moher jest przemilutki. Ja akurat z tego zrobiłam już, co na 30 dostałam akurat też tą samą włóczkę, no to robiłam mój Windu cardigan. No i tutaj akurat dwie pary prostych drutów, właśnie na tym te kwiatuszki właśnie były zamocowane wraz właśnie z naturalnymi kwiatami, białymi różami, gipsówką i eukaliptusem, którego uwielbiam. Więc to był piękny prezent od mojej sąsiadki. Tutaj kolejnym, tylko tak ładnie odpakuję troszkę, bo tak miałam schowane. Bardzo dużo osób na pewno ogląda albo słucha, co ja mniej więcej mówię, czym się zajmuję, co mam na drutach i padł temat, że chciałabym porobić więcej skarpetek. No więc co oczywiście dostałam? Takie oto cudowności. Dostałam dwa zestawy takich blokerów do skarpet. Oczywiście mniemanie było takie od moich przeszywanych teściów, czyli to jest wujostwo mojego męża, ale traktuję ich trochę jak teściów, więc dlatego tacy przyszywani, którzy są właśnie u mnie w odwiedziny. No to dostałam od nich takie właśnie dwa zestawy. Szczególnie dwa właśnie, żeby nie było kłótni, która z dziewczyn akurat ma pierwsze robione skarpetki. Obydwie będą mogły ładnie prezentować te skarpetki właśnie na tych blokerach. I strasznie, strasznie się cieszę, ponieważ przychodziło mi przez myśl, że no może fajnie by było kupić jakiś bloker, tak żeby jak już zrobię jakieś skarpetki, to żeby tutaj chociażby Wam jakoś w ładny sposób to pokazać. Więc już mam i się cieszę, że dostałam właśnie taki prezent. Zastanawiam się, co jeszcze, co następne Wam pokazać, bo jeszcze mam tych kilka prezentów, ale może zacznę od tych dwóch, więc tutaj blokery odkładam. Jestem trochę w takich roboczych warunkach, więc nie mam tutaj swojego biureczka, ale dostałam też taki cudowny bukiecik, którego jeszcze nie otwierałam. Postanowiłam, że spróbuję otworzyć go razem z Wami. Jak widzicie, jest tu również włóczka. Trochę poszeleszczę. O. Tadam! O, to takie Cudowne włóczki. I z tego, co zrozumiałam, ma być to właśnie głównie taka skarpetkowa. Tak, jest to głównie taka skarpetkowa, 80% wełna, 20% nylon. Nie chcę za bardzo tego tutaj rozkładać na części pierwsze, ale jest dodatkowo kilka przepięknych znaczników. Chciałabym Wam tu odczepić. O. I ten, co już mi w sumie córka stwierdziła, że chyba mi go ukradnie, to jest taki oto pierożek. Musiałam mały przerywnik zrobić, ponieważ osa zaatakowała <laughs> moje, czy pszczółka zaatakowała pokój moich dzieci. Także tutaj pokazywałam właśnie takie piękne pierożki. Widzę, że są dwa. I dodatkowo, tu jeszcze poodpinam, takie z listkami, śliczne. I takie kuleczki kolorowe. O, ale widzę, każdy jest chyba inny kolor, bo jest pomarańczowy. Jak to odczepić? Tu odczepię. O, takie otwierane, więc bardzo fajne. I również do szydełka i do takie właśnie, i widzę pomarańczowe, żółte, zielone i różowe. Prześliczne. Bardzo, bardzo dziękuję. Zastanawiam się jeszcze, co to jest tutaj, taki łańcuszek. Ale sobie poprzyczepiam z powrotem te moje małe prezenciki, ponieważ chciałabym przez jakiś czas mieć jeszcze je tutaj poprzyczepiane. Taką mam małą nadzieję, że przynajmniej dzieci mi tak szybko ich nie zabiorą. Tutaj, o. I tutaj jest, a to będzie licznik rzędów, tylko nie chcę go odpinać, bo on jest tu dobrze zabezpieczony z taką właśnie, z taką ładną różyczką, czyli tu są po prostu oczka, gdzie będę mogła sobie przeliczać, ile rzędów zrobiłam, a dodatkowo akurat dostałam też na szydełku fajny właśnie taki zrobiony zmywaczek. Bardzo się cieszę, bardzo dziękuję, Asiu, tutaj za prezencik. No i oczywiście takie piękne, kolorowe, skarpetkowe włóczki, które się na pewno za jakiś czas zamienią. I już też jest to połączenie właśnie z tym prezentem, który dostałam od innych osób, więc strasznie mnie to cieszy, że właśnie tutaj tak z moją pasją jest to bardzo powiązane. Także taki prezencik cudowny dostałam. Odłożę go sobie tutaj. Kolejnym prezentem jest dość duże zamówienie, które w sumie złożyłam razem z moją koleżanką, która jest w Polsce. I ona stwierdziła, że chciałaby mi kupić trochę włóczki i przesłać do mnie, ale jak oglądała właśnie koszty przesyłki, bała się trochę o koszty cła i tak dalej, więc stwierdziła, że żebym dodała, że ona mi tak jakby wykupi koszyk, który naszykuje do tam pewnej kwoty, którą ona chciała po prostu na to przeznaczyć. Na początku się dość mocno wspierałam, bo mówi, nie, nie potrzebuję, mam tyle włóczek, ale z drugiej strony ona mi mówi, że ona by mogła wybrać cokolwiek, ale to by był dla niej problem, a tak to będę mogła wybrać coś, co ja na pewno zużyję do swoich projektów, więc są tutaj włóczki na moje projekty, nie będę jeszcze mówić co na co dokładnie, ale mniej więcej powiem Wam, jakie mam ilości i co tak mniej więcej z tego myślałam zrobić. Pierwszą włóczką jest to włóczka Bell i tą włóczkę Bell mam w dwóch kolorach. Pierwszy kolor to jest czerń i jest tego 5 motków, a drugą włóczką jest taki właśnie, to jest kolor numer 24. Nie pamiętam, jak on był nazwany na sklepie, ale to taki piaskowy bodajże, więc nie jest to taki brąz, nie jest to taki beż, no takie właśnie coś pomiędzy. I tutaj mam też projekt właśnie, to będzie projekt jeden z moich wzorów, na który już mam cały pomysł, ale nie będę zdradzać. A tutaj chciałam wykorzystać to włóczkę na projekt polskiej projektantki, który mam zakupiony, więc jak wskoczę tylko na druty, to na pewno powiem Wam, co to będzie. Drugą wersją jeszcze włóczki jest włóczka safran, którą mi brakowało do jednego projektu, który pokaże się w historii pewnego projektu, więc będę mogła trochę pogonić z tym, co na razie leży i czeka. Jest tu kilka tych moteczków, ale największą ilością w tym zamówieniu był muskat w takim błękicie petrolu praktycznie. No, kolor numer 74 i tak jak mówiłam, tutaj nie pamiętam też, jaki to był dokładnie, jak jest nazwany na sklepie ten kolor, ale no jest przepiękny i tutaj mam dość dużą ilość, bo w planie mam również projekt z mojego wzoru na sukienkę i strasznie nie mogę się doczekać, którą bym mogła zacząć, ale jeśli chodzi o prezenty, to jeszcze nie koniec i tutaj właśnie takie przecudowne, wielkie pudło jest tutaj właśnie, czeka na mnie i czekają właśnie te wszystkie projekty, więc strasznie się cieszę. A kolejnym prezentem, który myślałam, może użyję jednego prezentu, żeby Wam pokazać, żeby tutaj zademonstrować. Na spotkaniu dziewiarskim dostałam takie urocze skarpetki. No, przecudowne. Spróbuję założyć tutaj właśnie na ten mój, na te moje marker, nie markery, blokery, tak, blokery. Tylko mi się wydaje, że te będą blokery troszeczkę za małe, ale myślę, że będzie widać, o co chodzi. O, w ten sposób.
Taram! Takie oto skarpetusie z piękną falbanką. Więc tutaj właśnie dostałam od Krysi, za co bardzo dziękuję. Już moje córki <laughs> oczywiście, szczególnie ta najmłodsza, stwierdziła, o piękne, to będą dla mnie. Więc będę musiała próbować je ukrywać tak, żeby mi nie zabrała, bo są naprawdę prześliczne. A mam do nich też taki tym bardziej sentyment, ponieważ na naszym pierwszym spotkaniu właśnie Krysia robiła te skarpetki, więc bardzo, bardzo, bardzo dziękuję. To już na pewno te skarpetki mi będą bardzo o niej przypominać. I ostatnim, ale oczywiście nie mniej cieszącym mnie prezentem, ponieważ mnie wszystkie prezenty tutaj ucieszyły niezmiernie i tak naprawdę tych prezentów od dziewczyn ze spotkania dziewiarskiego naprawdę się nie spodziewałam, więc tym bardziej mi było niesamowicie miło. Tutaj tylko sięgnę. Ale jest jeszcze jeden prezent, a jest to prezent od Gosi Vogue Knitting. No po prostu, gdzie ja znajdę więcej czasu na te wszystkie pomysły? Jak ja tylko otworzyłam tą książkę, jest przepiękna, tak dużo inspiracji i naprawdę fajnie, że są też tu, jest tutaj dość dużo podzielone na różne, jakby to powiedzieć, na trzy, czekajcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć różnych rozdziałów. Może uda mi się tutaj z przodu Wam pokazać. 5 fajnych rozdziałów oznaczonych tutaj kolorami. I tutaj pierwsze to są wzory wykorzystujące prawe, lewe oczka. Następne to jest żakard. Kolejnym to są różnego rodzaju, ale teraz widzę, jak ona nie świeci, z tej książki się odbija światło. Kolejne to są różnego rodzaju warkocze, ażurki i wykończenia, więc no tutaj naprawdę widzę, że aż się boję. <laughs> Aż się boję tego wszystkiego tak naprawdę, co przyjdzie mi do głowy. Oglądając już tą książkę, już naprawdę miałam tak rozświetlone oczy chyba, że naprawdę starczy mi czasu. No nie wiem, na pewno nie na wszystkie pomysły, ponieważ już teraz miałam pełno pomysłów, a dzięki między innymi też tej książce mam ich jeszcze więcej, ale bardzo, bardzo dziękuję. I jeszcze raz bardzo, bardzo Wam dziękuję za wszystkie życzenia.
Bardzo Wam dziękuję za to, że jesteście ze mną, że tutaj polubiacie, że komentujecie, bo tak naprawdę to sprawia mi tą chociaż małą iskierkę nadziei w tym, co mnie właśnie teraz spotyka. I zresztą to chyba widać, jak teraz opowiadałam nawet o tych prezentach, to pewnie cieszyłam się z wielkim waflem na buzi, z takim wielkim bananem, jak to moja córka mówi. I to naprawdę sprawia mi wielką przyjemność, że jesteście tutaj ze mną i że mam tą chwilę teraz nawet, żeby usiąść, porozmawiać tutaj, pochwalić się, bo mnie to strasznie cieszy, te wszystkie prezenty, ale wiem, że właśnie to, że mogę się z tym z Wami podzielić, cieszy mnie jeszcze bardziej, bo to jest takie mega inspirujące i mega takie właśnie pozytywne, że no możemy się razem cieszyć z tego takiego małego szczęścia, właśnie z takich małych prezencików, małych, nie małych tak naprawdę, ale no każdy najmniejszy drobiazg, tak jak właśnie wszystkie życzenia, za które jeszcze raz bardzo dziękuję, są naprawdę bardzo ważne i nie zapominajmy o tym w takim codziennym życiu. I no myślę, że na ten moment nie będę za długo przedłużać, będzie to dość krótki odcinek. Chciałabym jeszcze tylko na koniec pokazać Wam taki mały update, jeśli chodzi o mój ogródek i dokładnie co tam się pozmieniało. Prawdopodobnie na dniach będziemy jeszcze przesadzać. Ja przesadzałam sałatę i to właśnie Wam pokażę na takim małym filmiku, ale chciałabym właśnie jeszcze przesadzić inne już warzywka, ponieważ jeszcze goręcej ma być, więc no tutaj mam nadzieję, że będą miały fajne warunki, żeby rosnąć. Także trzymajcie kciuki. Mam wielką nadzieję, że w następnym odcinku wrócę do niektórych projektów, które Wam pokazywałam ostatnio. Na pewno nie będę miała ze sobą już tych poduszek, więc wstawię wtedy jakieś zdjęcie, jak już będą gotowe, ponieważ wtedy już będą w drodze do Polski. Mam taką nadzieję, że zdążę. Trzymajcie za to mocno kciuki. No i będę musiała w najbliższym czasie po skończeniu tych poduszek wrócić do tych projektów, które mogliście oglądać w ostatnich odcinkach, ponieważ chciałabym podgonić z tymi projektami, nim zacznę jakieś kolejne nowe, bo nie chcę mieć za dużo ufoków, a każdy projekt mnie po prostu cieszy i nie chodzi o tą gonitwę, o jakieś tutaj właśnie takie przeganianie się z kimś, ale właśnie ze samą sobą, żeby dawać sobie jakieś takie właśnie punkty, że chcę skończyć coś i cieszyć się już z gotowego, niż później mieć taki właśnie uraz, że a, porzuciłam dany projekt, nie skończyłam, a nie o to chodzi. Mam się cieszyć z tego, że to jest moją pasją i robić to po prostu z pasją. Także dziękuję, że byliście dzisiaj ze mną w tym odcinku. Jeszcze Wam zostawiam tutaj na koniec taki mały właśnie opis, może nie opis, ale takie właśnie przegląd mojego ogródka i zobaczymy, co tam u mnie się porosło, co się zadziało, wydziubało spod tej ziemi. Dziękuję, że byliście tutaj ze mną. Ogromne serduszko dla Was i naprawdę czuję, że mam od Was wielkie wsparcie i za to bardzo Wam dziękuję. Także do zobaczenia następnym razem. Pa!